Siemanko, witam was bardzo serdecznie, jestem was, no to jest kolejny odcinek, już trzeci z... Zgadnijcie sami, Sąsiadów z Piekła Rodem. Dzisiaj czas na urodzinowe przyjęcie. Zobaczymy, co z tego wyniknie, ale jak zgaduję, nic dobrego. Zobaczymy. Sąsiedzi z Piekła Rodem w odcinku urodzinowe przyjęcie. I od razu na komodę klikam odruchowo. Co on robi? Bierze tort, świeczkę i do tortu leci. Okej, spoko. Szybko lećmy po mydło, czyli będzie do klopa leciał, bo jest papier toaletowy. W sumie już można tu sobie też mu zapchać ten klozecior. Nic się nie stanie. Aha. Nie patrzę, jak wsadza. Pułapkę na myszy wiem, że musimy dać do skrzynki na listy, ale co zrobić z tortem? Czekajcie, pomyślmy. Tu musi najpierw... Okej, najpierw lecimy szybko teraz po jajko, bo jajko tu na bank będzie, ono zawsze jest. Ale że on nie zauważa na przykład jak ja mu ten... Że on na przykład nie zauważa, jak ja mu... Ha, Jesus. Albo wyspów się. Fuchs! Last fucking second. O, chill. Okej. Szybko skrzynka na listy. I w tutorialu było, że to z obrazem. Wow. Perfidnie na twarz dostał tym. Współczuję biedakowi. Naprawdę, taki biedny człowiek. Nic, leć na dół. Zobaczymy, co cię czeka w skrzynce na listy. Haha. No. <laughs> Najpierw się wścieknie. Załamie. Wzdechnie. A potem przypomni o bólu. Wait, what? Właśnie. Teraz się jeszcze tu musi wydumbić na tych dwóch rzeczach. To będzie 13, 26 akurat. Leci, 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 leci. Kolejny raz. Załamka i ostatni raz dycha, będzie i jeszcze 3 punkty za załamkę. O, ho, ho. Nie chciałbym mieć tak zatkanego klozetu. Dobra. Jest kulturka. Ponów? Nie, okej. Prestiż 100%. Na razie wszystko lecimy na 100. To już to zrobiłem poza nagraniem wtedy. Tak więc cóż, na jutro czeka nas Szarlotka. Du, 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 du. Pa, pa.